Słabo pewnie widać. Ostatnio taki ogień, że nie mam kiedy nagrywać. Zawody za pasem praktycznie. Teraz byłem na piłeczce. Naprawdę, kurczę. Sport to jest moje życie, wam powiem. Ach, to jest coś pięknego, nie do opisania uczucie. Człowiek jest zadowolony, aż się żyć chce. Ależ cieplutko. Patrz, ktoś się nie patrzy mnie już. Debil, kurwa, do telefonu gada. No ale tak to jest. Za 2 dni mamy zawody, właśnie zrobiłem pranie. I lecimy. Niemiecką autostradą. Kurwa, powiem wam, że na tym gazie ten Seicento pędzi tam jak strzała. O, kurwa. Trochę mam strach w oczach, ale to wam powiem. O kurwa. Będzie paka 6. Z górki teraz. A kurwa, bo nie wyhamuję. Ale będzie, jest! A, paka 6. Oklejka jeszcze jest. Także jutro oklejamy i szykujemy wszystko. Dobra, jesteśmy gotowi, żeby kleić. Oczywiście niebieski specyfik, żeby się napić w przerwę. Wszystko trzeba poodtłuszczać. Dosyć mocno. Przynajmniej ja tak zawsze robię. Ten stary klej to jest po prostu nie do wyczyszczenia. Jest tak mocny zawsze. Idę czymś innym spróbować. Dawaj ta tym może. Pierem. O. Stary klej oczywiście. To nie jest najmądrzejsze, ale najszybsze. No to jest nie najszybsze. Dobra, się przyklei na ten stary klej. Lepiej by trzymało. Trochę może do góry. O! Elegancko tego.
Uniwersalny. Może zejdzie, w co wątpię. Mogłem najpierw tamte zrobić głupku, a nie teraz z tym klejem będziesz kleił tą szmatą. Dobra, jest to. Przecież z tyłu to nikt nie będzie z tyłu patrzył. Ostatnia szansa. Nie ma już rozpuszczalnika. Ledwo zaczął robota, nie ma już towaru. To jest taki standard. O, jest. Super. Mamy to. Olej, jeszcze jakieś świeża to olej. Olej ona tu daje. Nówka sztuka. Nie jechana jeszcze. Chociaż minus jest taki tej benzyny w sprayu, że zawsze szybko schodzi. W sensie szybko z tego tu psikamy, a zaraz już jej nie ma, nie? Bo ona szybko wyparowywuje sobie. Tu ale zobacz, jaki brud leci, aż taki brud był na tym. Taki bardziej może kurz z brudem. Człowiek zawsze gdzieś tam myszkował te plasticzki. Ale w ogóle dawno nie gadałem takich głupot. Człowiek był zarobiony na podłodze. I 30 razy trzeba mieć zawsze ręce, nie? To jest taki standard. Może tu coś uszykuję. Jest. Jest okleina. Umyć byłem ręce, bo oczywiście przynajmniej ja podejrzewam, że wszyscy tak robią. Przy składaniu okleiny to myję, kurczę, 1000 razy ręce. O, tu się jeszcze wytrze i tak pewno się popsuje. Zacznijmy może od najprostszych rzeczy, czyli to. Zandupek. To jest według mnie najprostsza rzecz. Ale też idzie to spierdolić. Zepsuć. Też to idzie zepsuć. Przegrzejemy trochę plastik.
Tu raczej nie trzeba tego robić, ale z tego względu, że po prostu mamy łatwe pole do popisu. Aczkolwiek no idzie to też spierdolić. Nie wiem, jak tam widać wszystko. Widać w miarę. No właśnie, jak debilu, po co to? O. Ja robię na przykład tak. Łamuję taki kawałek. Tu w miarę przykładam, żeby było. Tu w miarę, żeby było. Wtedy robicie pyk. Załapujecie. Tu sobie patrzycie, czy będzie ok. Jest w miarę ok. I podbieracie. O. Widział pan? O, widzieliście? I podbieracie sobie. Oj, tu coś trochę przeskoczyło, ale to tam. O. No, jeszcze gdzieś tam trochę się ułoży krzywo, bo no trochę to nie wyszło, ale to jeszcze nie wyszło tak znośnie w miarę. To ja lubię. Trochę ją wygrzejemy. Dobry jest. Majster dobry jest. GBS dobry jest. Dobra, to trzeba takie małe, to zawsze trzeba przykleić już na pewniaka po prostu. Tu już nie ma takiej chwili zastanowienia. Ściągamy całe. Naciągamy. To jest najgorsze, właśnie trzeba włożyć tam najpierw, bo tu macie taką półeczkę. Jakby.
O, powiem wam. A, wyszło nadzwyczaj dobrze. Czyli z drugiej strony już tak nie wyjdzie pewnie. No. Wiadomo, że na nowych plastikach to też się dużo lepiej zakłada, ale tam trochę jest takich prawie nowych. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. O, tu będziecie bardziej widzieli, o co tu chodzi, że trzeba go tam w tą półeczkę włożyć. Ach. No, na razie nadzwyczaj elegancko. Pasuje. Bardzo ładnie to wyszło. I już mamy zadupek skończony. Jestem! Tęskniliście? Dobra. Jedziemy. Następnym gagatkiem. A jeszcze niektórzy na wodę zakładają, ale na wodę nigdy nie. Raz. Raz próbowałem zakładać na wodę i wyszło to mi tragicznie, więc nie umiem. Czyli trzy razy zakładałem. Trzy razy zakładałem okleinę. To jest trzeci raz. No. Ten też wyszedł w miarę. Na to, co naprawdę parę razy robiłem, tak ładnie mi jeszcze nigdy nie wyszło chyba. Na tym plasticzku.
Może nie będzie tak źle. Nie wiem, czy to nie jest głupi pomysł, tylko że to na raz chcę zrobić. Raczej na pewno jest głupi. Bo mamy tego cycka do góry. Bardzo głupi pomysł, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zróbmy może ten dół tu najpierw. Kurde, ten ale wyszedł pięknie tej. Nie no, no dawno tak dobrze to dawno. Tak jak mówię, dwa razy okleiłem, ale tak dobrze to mi jeszcze nie wyszło. Prawda, mam tutaj starter, więc na pewno wytnę dziurę kwadratową, bo nie chce mi się go ściągać. Nie bądźmy już tacy dokładni.
Dobra, postaram się to zrobić dobrze. Nawet nowy kawałek noża zrobię. Czyli tak, zróbmy to tak. Tak. Czyli tu będzie gdzieś dziura. Ty, ale trochę tylko powiększyć. Jak na oko, to wam powiem, tej wyszło to w miarę. Dobra, teraz idziemy na dewór.